Dzień dobry. Na dzisiejszym filmiku przedstawię Wam, jak odgrywa się u mnie w gospodarstwie siew nawozu na rośliny ozime i będzie to pod pszenżyto ozime oraz zespół uprawek przedsiewnych pod rośliny jare i tutaj będzie akurat u mnie pod jęczmień jary. Na filmiku widzimy rozsiewacz marki Amazon zaczepiony do ciągnika marki Pronar za pomocą trzystopniowego układu zawieszenia T U S. I widzimy tutaj kręcące się talerze oraz dźwigienki nastawcze, tutaj te u góry zakończone czarnym kolorem. I na talerzach zamontowane są łopatki. Jedna jest krótsza i rozsiewa nawóz głównie w okolicach środka wachlarza, podczas gdy druga dłuższa rozsiewa nawóz przede wszystkim dalej od środka wachlarza. Jeśli chodzi o szerokość rozsiewania, to też ustawiamy je za pomocą tych łopatek w takim yy, ułożeniu, jak pokazuje nam tabela, która znajduje się na rozsiewaczu bądź w instrukcji od rozsiewacza. I widzimy tutaj Pronara, który jeździ z prędkością około piętnastu kilometrów na godzinę. Musimy pamiętać o tym, aby rozsiewacz był odpowiednio wypoziomowany, aby równomiernie roznosił, yy, roznosił się nawóz po działce. Jeśli chodzi o dawkę, ustawiamy ją za pomocą tych dźwigienek nastawczych, co tam na filmiku było widać, zakończonych na czarnym kolorem. I ustawiamy tam różne otwory. Zależy, te otwory zależą od tego, ile chcemy wysiać nawozu w kilogramach na hektar oraz jak, jaką ma strukturę ten nawóz. U mnie w gospodarstwie pod, na rośliny ozime stosuje się nawóz Salmak w dawce około dwieście kilogramów na hektar. I tutaj tam przy tych dźwigie, te dźwigienki, dźwigienki są ustawione tam na trzydzieści pięć w takiej skali. Jeśli chodzi o dawkę pod rośliny jare, to też jest dwieście kilogramów na hektar, tylko w tym czasie dajemy nawóz wieloskładnikowy, na przykład Suprofos. I po wysiewie nawozu na rośliny jare następuje wymieszanie go z glebą. Na filmiku widzimy ciągnik marki John Deere wraz z agregatem uprawowym półzawieszanym marki Lemken. Jest on zbudowany z tak zwanych gęsich stopek, wałków strunowych oraz wału typu crosskill. Agregat jest sześciometrowy i on tu ma za zadanie spulchnić glebę i może on spulchnić ją od trzech do dwunastu centymetrów jednym przejazdem maszyny. Te gęsie stopki zawieszone są na sprężynach i dzięki temu podczas natrafieniu na przeszkodę, na przykład na kamień, Nie urywają się, czy się nie krzywią, tylko wychodzą na wierzch, ponieważ sprężyna wypycha do góry i po dalszym przejeździe wchodzą one na to samo miejsce i dalej są w stanie nam służyć, nie musimy ich wymieniać. I agregat ten jest dobry, ponieważ powoduje on podcinanie wczesno wchodzących chwastów, a wały typu crosskill nadają odpowiednią strukturę gleby, która jest już gotowa do siania zbóż jarych bez komplikacji. I też tutaj widzimy, że nie, nie ma jakichś tam sklepionych warstw ziemi, mamy dobrą strukturę granulometryczną i tutaj nie będzie nam się zapychało, przypychało. Te rurki, które będą dawać nasiona, nie będą nam tutaj nic blokowały, nie będą się nam blokowały. I dzięki takiemu agregatowi mamy później równe wschody roślin i mniejsze zachwaszczenie. Jest on również wygodny w transporcie, ponieważ jest za pomocą dwóch siłowników hydraulicznie składany i z sześciu metrów robią nam się trzy metry, co jest wygodne podczas jazdy i nie ma tam żadnych problemów. To tyle, jeśli chodzi o takie uprawy w moim przesiewne oraz siew nawozu na rośliny ozimie w moim gospodarstwie. Następny filmik będzie już na temat siania typowo roślin jarych oraz jak pogoda pozwoli, nagram filmik też, jak odbywa się, jak odbywają się u mnie opryski. Dziękuję, to tyle.